Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za obecność mediów na tym krótkim naszym briefingu, ale przede wszystkim dziękuję za obecność w Gorlicach kolejny raz panu wojewodzie Łukaszowi Kmicie i panu marszałkowi województwa, wicemarszałkowi województwa małopolskiego, panu Łukaszowi Smółce. Dzień dobry, witam panów. Jesteśmy tuż po takim burzliwym spotkaniu, bardzo merytorycznym spotkaniu, które odbyło się w Starostwie Powiatowym w Gorlicach. Przepraszamy za nasze lekkie spóźnienie, ale przewidywaliśmy, że spotkanie 2 godziny to jest czas wystarczający na rozmowy o problemach drogowych terenu Gorlic, miasta Gorlice, ale też całego powiatu. Okazało się, że spotkanie bardzo merytoryczne, to jeszcze raz podkreślę, ale się znacznie przedłużyło. Oczywiście poruszyliśmy też dodatkowe tematy, jak to zawsze bywa, kiedy są tak ważne osoby u nas tutaj w mieście, kiedy jest marszałek województwa, jest wojewoda, to tematy związane właśnie z kompetencjami tych osób zawsze pojawiają się nawet jako dodatkowe, chociaż dzisiaj temat główny, który obok problemów drogowych pojawił się, to temat komunikacji publicznej, czyli komunikacji autobusowych, połączeń, szczególnie jeżeli chodzi o połączenia z Wysowej poprzez Gorlice do Tarnowa czy do innych miejsc, skąd przyjeżdżają między innymi kuracjusze, ale z których też dojeżdżają i pracownicy, i połączeń, które dotyczą mieszkańców tych gmin. Dzisiejsze spotkanie ma pewne osiągnięcia, ma pewne jakby decyzje, pewne deklaracje, ale to też nie jest ostatnie spotkanie dotyczące i problemów drogowych, i problemów komunikacyjnych, komunikacji publicznej, ponieważ w zakresie szczególnie tych drogowych jesteśmy już umówieni w takim samym gronie na jesień, wrzesień bądź październik. W dzisiejszym spotkaniu oprócz pana wojewody i pana marszałka wzięli udział też samorządowcy, burmistrzowie miasta Gorlice, a przede wszystkim pani starosta, pan wicestarosta, wójtowie gmin Gorlice, Łużna, Sękowa, gminy Ropa. I były, co bardzo ważne, była pani dyrektor, byli przedstawiciele Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad z Krakowa oraz Wojewódzkiego Zarządu Dróg z Krakowa razem z panem marszałkiem i też przedstawiciele Radnych Prawa i Sprawiedliwości i z miasta Gorlice, i radnych powiatowych, ale też z gminy Gorlice i rozmawialiśmy, jeszcze raz podkreślę, o problemach drogowych. Z takim pewnym deklaracją i pewnym problemem, które na ten moment myślę, że szybko uda się rozwiązać, to jest kwestia tych korków, które mamy na rondzie, popularnie mówimy rondo pod drukarnią i tutaj w przekonaniu po badaniach stwierdzamy, że takie bardzo szybka poprawa tutaj sytuacji tej drogowej to będzie lekkie przesunięcie jednego przejścia, żeby pozwolić przynajmniej samochodom dojechać do ronda, a nie, że już na górce wszyscy stoją, rondo puste, a nie można przejechać, nie można się skomunikować. Myślę, że to zaraz więcej o tym powie pan marszałek. Też więcej powie na temat słynnego już obejścia zachodniego, które jest kiedyś zaplanowane, a wciąż nierealizowane. Są różne głosy. W moim przekonaniu obejście to nie rozładowałoby problemów, nie pomogłoby w problemach drogowych. Zdaniem burmistrzów zupełnie inaczej, ale myślę, że to powinni rozstrzygnąć specjaliści i w tym temacie właśnie też będziemy się jeszcze spotykać. Ale z inwestycji, które są planowane w Gorlicach, o których wiemy, o których jest głośno, to jest tak zwane rondo turbinowe na Zawodziu. Też rozmawialiśmy o tym, że razem z tym rondem też konieczne jest rondo, które odprowadza z drogi krajowej drogę wojewódzką w kierunku Koniecznej. Ale mówiąc o tych inwestycjach, które będą realizowane, które już w jakimś pewnym stopniu są zaawansowane, mówiliśmy o tym, że w momencie realizacji tych inwestycji będzie bardzo duże ograniczenie ruchu. Przepustowość Gorlic jeszcze bardzo się zmniejszy i że tutaj jak źle jest przejechać przez Gorlice, wyjechać z Gorlic, tak będzie w tym momencie po prostu niewyobrażalnie gorzej. I o tym też rozmawialiśmy, zastanawialiśmy się, jakie bypassy na ten okres przygotować. I tutaj jest taki pomysł, który będziemy sprawdzać, czy się da zrealizować przynajmniej jednego mostu, który by w szybkim czasie powstał na rzece Ropa, który by skomunikował przynajmniej Blich z drogą krajową, ale też wszyscy jednogłośnie potwierdzili, że obwodnica Gorlic w ciągu drogi krajowej 28 jest niezbędna, jest konieczna i ja jako poseł muszę zrobić wszystko, żeby z listy rezerwowej, na której się znajduje tego programu budowy obwodnic, żeby jak najszybciej stała się tą inwestycją, która jest przygotowywana do realizacji. To były tematy, o których mówiliśmy.
Ja nakreśliłam ogólnie, ale myślę, że jeżeli chodzi o te połączenia dróg wojewódzkich, poproszę o zabranie głosu pana marszałka Łukasza Smółkę, a później jeszcze jako podsumowanie i też jeżeli chodzi o fundusz komunikacyjny, pan wojewoda też, który podsumowywał tak naprawdę nasze dzisiejsze spotkanie, zabierze głos, a później jeżeli będą pytania, to jesteśmy oczywiście otwarci na państwa pytania. Bardzo dziękuję, panie marszałku, bardzo proszę. Może pierwszy.
Marszałek, tak.
Dzień dobry Państwu, szanowna Pani Poseł, Panie Wojewodo. Dzisiaj bardzo ważne, merytoryczne spotkanie dotyczące komunikacji w Gorlicach. Widzimy, że drogi w mieście, w Gorlicach oraz wokół Gorlic już pomału wyczerpują swoje przepustowości. Chociażby drobne modernizacje albo drobne przesunięcia przejść dla pieszych, wspomniane rondo przy drukarni, no nieco usprawni komunikację, usprawni albo lekko rozładuje korki, które są w centrum Gorlic. I to było też przedmiotem dyskusji. Do końca roku to zostanie zrealizowane. Następnie również w ramach spotkania doszliśmy wszyscy do wniosku, że należy dokonać dokładną analizę tranzytu, który jest realizowany w Gorlicach i to też będzie do końca roku zrealizowane. Natomiast oczywiście kluczowe kwestie obwodnicy Gorlic w ciągu drogi wojewódzkiej, obejście zachodnie czy obwodnica obejście południowe, to jest jakby można powiedzieć, że w trakcie dokładnych analiz. Oczywiście ta inwestycja, która w ramach porozumienia z samorządem województwa małopolskiego, powiatem gorlickim, miasto Gorlice, no jest na etapie decyzji środowiskowej. Niemniej jednak w tym temacie wypowie się 24 sierpnia Naczelny Sąd Administracyjny i wtedy będzie można dalej podejmować takie czy inne decyzje. Niemniej jednak, tak jak już pani poseł wspominała, kolejne spotkanie właśnie po tej decyzji Naczelnego Sądu Administracyjnego, co dalej w kontekście obejścia Gorlic zachodnie czy też południowe. Natomiast dla nas istotne jest to, żeby temat obwodnicy Gorlic, tak jak pani poseł wspominała, był dalej kontynuowany, bo Gorlice potrzebują obwodnicy i to mówią o tym mieszkańcy, ale również kierowcy, którzy w tej części podróżują, czy też w ruchu tranzytowym, czy też w ramach lokalnego transportu. Również dyskusja toczyła się na temat połączenia uzdrowiska Wysowa Zdrój z Tarnowem, czy też z Krakowem. W tym temacie również samorząd województwa małopolskiego już w 2021 roku złożył do pana wojewody stosowny wniosek. Otrzymaliśmy dofinansowanie, natomiast teraz rozmawiamy z samorządami na temat współfinansowania tej linii, tak aby również właśnie uzdrowisko w Wysowej Zdroju było dobrze skomunikowane. Dla nas bardzo ważne jest to, żeby mocno rozważyć skomunikowanie uzdrowiska i tworząc chociażby linię dowozową do kolei, po to, żeby również transport kolejowy Miał odpowiednią ilość pasażerów, ale również żeby komfort jazdy pasażerów był na jak najwyższym poziomie. Szanowni Państwo, dla nas ważne jest to, że ustalenia zostały poczynione, następnie w tym półroczu, można powiedzieć na jesieni realizacja, natomiast główny temat obwodnic, no to jest przed nami i wrzesień to będzie takim dobrym miejscem i czasem, żeby dalej prowadzić rozmowy. Bardzo dziękuję.
Szanowna Pani Poseł, Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo. Dzisiaj dobra informacja dla dwóch mieszkańców dwóch gmin. Dla Biecza i Bobowej właśnie zakończyliśmy nabór w ramach rządowego programu rozwoju połączeń autobusowych. Dwie gminy, zarówno Biecz, jak i Bobowa, złożyły wnioski do dodatkowego naboru, który odbył się, który zakończyliśmy. Do Biecza trafi ponad 350 tysięcy złotych na uruchomienie dodatkowych linii komunikacyjnych. Bobowa wnioskowała o 66 tysięcy i takie środki otrzymała. I rządowy program rozwoju połączeń autobusowych zainicjowany przez Prawo i Sprawiedliwość, wypełniający tak zwane białe plamy komunikacyjne, pozwoli mieszkańcom tych dwóch gmin na to, aby dobrze i szybko skomunikować lokalne przysiółki z centrami gmin. Zachęcamy także samorządowców do aplikowania o dodatkowe środki. Rozważamy uruchomienie kolejnego naboru. Tu chcę podziękować w sposób szczególny pani poseł i panu marszałkowi, którzy mobilizują samorządowców do tego, aby uruchamiali linie. Przypomnę, że w ramach rządowego wsparcia przekazywane jest 3 zł dopłaty do każdego wozokilometra. W przypadku, gdy linia jest nierentowna, 10%, zaledwie 10% musi zapewnić gmina, a więc w przypadku kursów busowych, czyli kursów autobusów, które mają 20 miejsc siedzących i kilka miejsc stojących, jest to kwota, która pokrywa w wielu przypadkach koszty uruchamiania połączeń. Także dla mieszkańców Biecza i Bobowej z pewnością to są bardzo dobre informacje. Oczywiście, szanowni państwo, pan marszałek powiedział o kluczowej kwestii połączeń autobusowych, ale to samorządy muszą wziąć na siebie organizację komunikacji w gminie i w powiecie. Pan marszałek jest odpowiedzialny za to, aby komunikować komunikację międzypowiatową. Natomiast samorządy muszą we własnym zakresie myśleć o rozwoju połączeń autobusowych, bo rząd daje na to środki. Tu chcę podziękować panu marszałkowi, bo województwo małopolskie jest jednym z najlepszych beneficjentów w Polsce które pozyskuje i uruchamia środki w ramach rządowego programu rozwoju połączeń autobusowych. To są wspomniane przez pana marszałka linie dowozowe. Ja zasugerowałem, żeby rozważyć możliwość uruchomienia połączeń organizowanych przez województwo do pociągów międzymiastowych uruchamianych przez spółkę PKP Intercity Gorlice Zagórzany, Gorlice i Wysowa. Tutaj będziemy na ten temat jeszcze rozmawiali w taki sposób, aby dowieść kuracjuszy bezpośrednio do Wysowej, do uzdrowiska, ale także połączyć Uście Gorlickie. Tu pani poseł bardzo lobbowała za tym tematem. Ważnym elementem, który także przekazaliśmy podczas dzisiejszego spotkania z panią poseł, jest planowany na miesiąc sierpień nabór do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To kolejne środki, które trafią na rozbudowę infrastruktury drogowej. Jak wiemy, wielość programów, które uruchomiło Prawo i Sprawiedliwość, daje szansę na to, że tak naprawdę nowy asfalt, nowe drogi, nowe także przejścia dla pieszych pojawią się niebawem na kolejnych drogach lokalnych, drogach łączących małe miejscowości, mniejsze miejscowości. Jak wiemy, szanowni państwo, w tym roku podpisaliśmy umowy z samorządami na tegoroczne zadania, ale już zachęcamy samorządowców, żeby przygotowywali dobre wnioski. I, szanowni państwo, nowość, która została wprowadzona przez pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana ministra Adamczyka, to możliwość ubiegania się o środki na tak zwane remonty nakładkowe. W tej chwili ustawa jest prowadzona, jest w Senacie, mamy nadzieję, że zostanie podpisana przez pana prezydenta i samorządy otrzymują w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg nie tylko możliwość pozyskania środków na generalne przebudowy, na budowy dróg, przebudowy przejść dla pieszych, ale także na remonty nakładkowe. I już teraz prosiłem samorządowców, którzy byli obecni, a byli niemal wszyscy samorządowcy z ziemi gorlickiej, aby przygotowywali dobre wnioski, abyśmy mogli szybko ten nabór przeprowadzić. Mam nadzieję, że te działania polskiego rządu, tak mocno wspierane przez parlamentarzystów tutaj w terenie, przez panią poseł Bartuś, ale także przez pana senatora Wiktora Durlaka, przyniosą konkretne efekty w postaci dużych środków, które trafią na ziemię gorlicką. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję panu marszałkowi, bardzo dziękuję panu wojewodzie, ale też pan wojewoda przywiózł jeszcze jedną bardzo dobrą wiadomość. Jutro pan premier Mateusz Morawiecki ogłosi wyniki naboru Polskiego Ładu tak zwanych dla gmin popegeerowskich. I z tego, czego się spodziewamy, to myślę, że te rozstrzygnięcia dla naszego powiatu, jak i wszystkie inne rozstrzygnięcia w ramach Inwestycji składanych, dofinansowanych w ramach Polskiego Ładu będą dobre. Myślę, że jutro kolejny raz Państwa zaproszę, aby przekazać te bardzo dobre wiadomości. A dzisiaj, jeżeli macie Państwo pytanie, bo przecież mamy tutaj, to nie codzienna sytuacja, że i marszałek, i wojewoda jest, chociaż od czasu, kiedy marszałkiem, wicemarszałkiem i marszałkiem jest tutaj pan Łukasz Smółka, a wojewodą pan Łukasz Kmita, to jest prawie już codzienna, że bywają tak bywają bardzo często na naszym terenie, dbają o ten nasz teren, ale jeżeli są jakieś pytania, myślę, że jesteśmy otwarci, także bardzo proszę.
Pani poseł, most w którym miejscu będzie?
Mówimy o moście na terenie gminy Gorlice. To jest tak zwane miejsce, tam jest most, tam jest taki most, który dzisiaj przejeżdżają rowery, to jest most dla pieszych, ale chcielibyśmy, tak rozmawiamy o możliwości przebudowania go tak, żeby był dla samochodów osobowych, czyli most tam koło dawnego wysypiska i połączyłby i Ropicę Polską, i Blich takim ruchem lokalnym z drogą krajową 28.
Pani poseł, chciałem dopytać o te połączenia autobusowe, o których wspominał pan wojewoda. Aktywność samorządowców raczej z powiatu gorlickiego jest słaba chyba w tej kwestii. Nie wiem, pan wojewoda ma może jakieś lepsze dane, bo tych połączeń jednak, no powiedzmy sobie szczerze, cały czas brakuje, a mało ich przybywa, zwłaszcza rzeczywiście Wysowa, no kuriozum powiatu gorlickiego, żeby uzdrowisko było odcięte od świata, brak połączeń dla turystów czy kuracjuszy. Tutaj moim zdaniem słuszna uwaga, żeby połączyć połączenia kolejowe z tym, żeby nawet te autobusy jechały do Wysowej, bo jak się okazuje w Gorlicach do dnia dzisiejszego jest problem, że miejski przewoźnik nie może sobie poradzić z tym, żeby na czas dowiózł pasażerów z pociągu Intercity do Gorlic, bo tam trzeba czekać nieraz po pół godziny, po 20 minut, to jest kuriozum, bo dziś jednak pasażer jest, prawda, obsługiwany kompleksowo, wysiada z pociągu i wsiada do autobusu, jest zaraz w mieście, więc chyba to no, cały czas słabo wygląda w powiecie.
Więc zacznę od końca, czyli od dowożenia ze stacji Zagórzany Gorlice do centrum Gorlic. To jest temat, który był przez pana wojewodę podniesiony, nawet w kontekście tego dobrego taboru, jakie tutaj w Gorlicach mamy. Ale to nie był główny temat spotkania. Głównym tematem były połączenia drogowe. To było jakby dodatkowe i to była sygnalizacja, bo że z tymi połączeniami jest nie najlepiej, delikatniej mówiąc, to może nie tyle Państwa informowałam, ale niejednokrotnie te moje pisma, ta wymiana z powiatem się toczyła, nawet o Wysową, kiedy w pierwszych odpowiedziach było, że przecież to jest sprawa gminy Uścia Gorlickie, a nie powiatu. Teraz jest już to temat nie tylko powiatowy, nie tylko gminny, powiatowy, ale jak widać wojewódzki, bo mówimy o tym, że te połączenia byłyby też do Tarnowa. Jest deklaracja powiatu tarnowskiego, ale też już powiatu gorlickiego o tym, że dopłaci do tych połączeń, które zorganizowałoby województwo i to jest temat też, W którym należy dalej rozmawiać i należy składać wnioski. I o tym mówił pan wojewoda. Dzisiaj mówimy o dwóch gminach, które realizują ten rządowy program, które złożyły wnioski, które otrzymają dofinansowania, których mieszkańcy będą mogli się cieszyć połączeniami w ramach własnych gmin. Ale przecież nie chodzi tylko o połączenie na przykład tam z Siedlisk do Bobowej, ale chodzi o to, żeby z tych Siedlisk, Bobowej, Ropy czy na przykład Banicy dojechać do Gorlic, czy przejechać przez te Gorlice, więc ten temat jest tematem, który musi wrócić. Dzisiaj wrócił w kontekście, że pan wojewoda zachęcał do tego, aby powiat też składał wnioski do rządowego funduszu, aby po prostu w ramach swoich zadań tą siatkę takich koniecznych połączeń pokazał, dofinansował. A dzisiaj, że to jest bardzo ważne, wiemy w okresie wakacji, bo w momencie, kiedy przestają jeździć autobusy szkolne, to jesteśmy tylko zdani na własny samochód czy samochód sąsiada, jeżeli gdziekolwiek się chce dojechać i to jest poważny problem dla naszego powiatu. A pamiętajmy, bo wszyscy wiemy, że mimo działań rządu, aby to paliwo, te ceny nie rosły do góry, to te ceny rosną, a widzimy samochody, które właśnie pojedyncze osoby jadą, często tylko po coś, żeby przyjechać do Gorlic, a takie połączenia, jakby były połączenia komunikacji publicznej, myślę, że troszkę by też te korki nasze rozładowały i wiele osób mogłoby skorzystać z komunikacji, nie musiałoby używać swojego samochodu i myślę, że nawet zapłacenie droższego biletu byłoby bardziej korzystniejsze niż podjeżdżanie pod stację paliw i tankowanie. Mimo to jeszcze raz podkreślę, bo wiemy i o obniżkach Orlenu i ogólnie troszeczkę teraz ceny paliw spadły, ale te ceny są bardzo wysokie, korki mamy. Myślę, że taka dobra komunikacja publiczna na terenie powiatu te problemy by znacznie rozładowała, tylko trzeba zaangażowania. Możliwości są, jest rządowy program, żeby tylko samorządowcy albo inaczej osoby odpowiedzialne, bo to nie do końca za powiat jest dokładnie starosta odpowiedzialny, za gminę wójt, no, za województwo marszałek, ale żeby te osoby, tak jak marszałek województwa, po prostu bardzo do tego poważnie, z taką dużą dozą otwartości podeszły. Są możliwości i myślę, że to by bardzo naszemu powiatowi pomogło.
Kiedy to będzie planowane i na jak długo?
Ale w tym momencie o czym mówimy?
Budowa tutaj drogi w Gorlicach, te ronda.
Te ronda, tak, o tych rondach mówiliśmy, to mówimy w tym momencie o największym zaawansowaniu budowy dwóch rond, czyli odejścia skrzyżowania z drogą krajową, do drogi krajowej z drogą wojewódzką w kierunku Dukli, z drogą wojewódzką w kierunku Koniecznej.
Tak jak pani dyrektor powiedziała, nie dając jako daty takiej pewnej, bo to od wielu czynników zależy, ale możemy liczyć, spodziewać się, że w 2025 roku przynajmniej to rondo turbinowe będzie oddane do użytku.
To jest inwestycja.
To jest inwestycja Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad, to jest <clears throat> inwestycja na drodze krajowej finansowana w całości jako droga krajowa.
Pozostałe inwestycje, o których to może marszałek powiedział.
Pan marszałek od dróg jest specjalistą.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o obejście w ciągu dróg wojewódzkich, to tak jak już powiedziałem, dla nas istotną datą będzie 24 sierpień, kiedy właśnie Naczelny Sąd Administracyjny wypowie się na temat decyzji środowiskowej. I wtedy po tej jakby decyzji sądu będziemy dalej mogli mówić o jakimkolwiek terminie realizacji inwestycji.
Ja jeszcze dopytam odnośnie mostu, który miałby skomunikować z Blichem. Czy od razu będzie też przewidziany rozbudowa ulicy Blichu, kontynuacja? Teraz część miasto remontuje i co z dalszą częścią tej drogi?
No, tam, jeżeli chodzi o ulicę Blich, jest to ulica miasta Gorlice, w tej chwili jest remontowana w dużej części, ale myśmy mówili o tym, o możliwości dojechania do Blichu. I teraz, jeżeli chodzi o drogi też Ropicy Polskiej, te drogi są, to są drogi wewnętrzne i nie myślimy o otwarciu dużego takiego ciągu, nie ma być to w ramach obwodnicy, tylko to ma być taka możliwość dla mieszkańców tam, a w momencie przebudowy ronda też jakiś pewien bypass, więc plany inwestycyjne akurat o dalszej rozbudowie, przebudowie tutaj akurat dyskusji o Blichu nie było. Ja tylko tyle zapytałam panów burmistrzów, czy nie będzie jakichś przeciwwskazań, no bo jednak jeżeli zmienimy most z mostu pieszego na most dla samochodów, to to obciążenie będzie większe. Dyskutowaliśmy o tym, o możliwości. Wydaje się, że tutaj w momencie włączenia się i drogi Mickiewicza i Blichu do drogi wojewódzkiej, w sytuacji, kiedy by ten most był, po prostu też byśmy rozkorkowali tutaj w tym ten most.
Jeszcze dopytamy może, które przejście zostanie przesunięte dla pieszych w tej budowie?
Od kierunku tego ronda, który jest przy Biedronce, mówiąc kolokwialnie, to wszyscy będą wiedzieć, między rondami. Nie będzie to duże przesunięcie, ale to może pan marszałek powie, bo tam jednak warunki bezpieczeństwa nie pozwolą dużo i myślę też, że mieszkańcy nie chcieliby dużo zbaczać.
Dla nas bardzo ważne jest to, że kiedy mówimy o przejściach dla pieszych, to przejście musi być przesunięte w tym miejscu, gdzie ono będzie bezpieczne. I opinia Powiatowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego Policji jest kluczowa. I właśnie to miejsce, o którym pani poseł wspominała, od ronda przy Drukarni w kierunku Tarnowa, to będzie około 10 metrów, ale to będzie odcinek, który jest bezpieczny właśnie dla niechronionych uczestników ruchu drogowego i dla kierowców.
Tarnowa. To jest to przejście, które dzisiaj najbardziej korkuje, bo mimo tego, że jest ustawa o pierwszeństwie pieszych, to mówimy o tym, że samochód ma się zatrzymać, jak jest na danym odcinku pieszy, a tam jest taka wysepka po środku, natomiast jest sytuacja, że jeżeli pieszy po tamtej stronie zamierza wejść, to często samochody już tutaj nie podjeżdżają do ronda, tylko się zatrzymują, więc korkuje się cała droga, korkują się całe Gorlice, bo przecież tutaj do tamtego ronda zjazd do góry, bo jeżeli tamto rondo nie przepuszcza i jest ten korek, to i na drugie nie można wjeżdżać. Dlatego jesteśmy przekonani, że w jakiejś mierze to po prostu pozwoli troszeczkę odkorkować obydwa ronda, to jest po pierwsze. Po drugie, rozmawialiśmy też o innych rozwiązaniach, rozmawialiśmy też o możliwości budowania przejść podziemnych przy tym rondzie, jednakże infrastruktura, która jest pod ziemią, prawdopodobnie tak przekazywano, nie pozwala na to, żeby zrobić podziemne. Rozmawialiśmy też o przejściu takim rondzie nad rondem, pięknym, widokowym, ale po pierwsze duży koszt, jak pan marszałek mówi, to jest do rozważenia, ale to byłoby bardziej rondo widokowe niż takie do komunikacji, bo jednak pieszy musiałby wejść, czy niepełnosprawny wyjechać. Może i to by było ładne, może można by było obserwować z góry Gorlice, ale chyba piesi nie byliby zadowoleni, więc chyba od tego pomysłu odejdziemy i na razie zobaczymy, co się podzieje, czy to przesunięcie tego przejścia, o jednym przejściu mówimy, troszeczkę wyżej, czy to pomoże, czy na przykład będzie trzeba pomyśleć o tym drugim przejściu po drugiej stronie zejścia z ulicy 3 Maja, czy tam to też troszeczkę nie odsunąć, ale jesteśmy na etapie, że to ma być, pan marszałek mówi do końca roku, ale tutaj nawet takie zobowiązanie padło, że w ciągu 2 miesięcy możemy liczyć, że to przejście będzie przeniesione.
A nie rozważano na przykład zrobienia tak zwanego łamanego przejścia, czyli po jednej stronie wysepki przesunięte przejście, żeby wyhamować ruch pieszy, żeby piesi po prostu sznurkiem nie przechodzili?
Myślę, że pan marszałek to słyszy, jak będzie przesuwane to przejście, będzie można to przemyśleć, bo to będzie w tym momencie przenoszone, więc jakby takie nowe usytuowanie tego przejścia, ale jeżeli przesuniemy wyżej, to ta chyba wysepka zniknie w ogóle, więc tam nie będzie już wysepki, więc
No tak, w tym wypadku tak. Od strony ulicy Legionów to by można było.
tak. Myślę, że pan marszałek wszystkie uwagi też i państwa, tak jak i samorządów weźmie pod uwagę.
Tak jest.
Bardzo państwu dziękuję za przybycie, dziękuję panu wojewodzie, dziękuję panu marszałkowi.